Gaszyn Challenge. Dziękujemy Szkole Podstawowej nr 4 za nominację do wyzwania. Przedszkole Miejskie nr 3 jest w pełni gotowości, aby podjąć to wyzwanie. Wspieramy Hanię i jej rodziców i mamy nadzieję, że uda się zrealizować zamierzony cel. Nominujemy w dalszej kolejności do tego wyzwania przedszkole numer 1, 2 i 4. Zapraszamy.
3, 2, 1, zaczynamy!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.